Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy sobie w grę Vampire Hunters, czyli grę, w której ktoś wziął Vampire Survivors i stwierdził, to jest spoko, ale ja to zrobię z perspektywy pierwszej osoby. Też będzie można mnóstwo broni mieć przy sobie, też będzie można z wszystkich strzelać naraz i też będzie się, kurczę, wszystko co wokół mordować i niszczyć, ale za to z perspektywy pierwszej osoby. Moi drodzy, sprawdźmy sobie, na czym polega Vampire Hunters, gra, która została bardzo ciepło przyjęta. No i przy okazji, czy yy, sprawdzimy, czy my ją też tak ciepło przyjmiemy, jak, jak się wydaje, że, że generalnie gracze postanowili, przynajmniej na Steamie, e, zrobić. Moi drodzy, was zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, jeśli wam się podoba, że sprawdzamy różnego rodzaju gry, a tutaj zaraz dowiemy się, jak będzie się nam grało w tej oto grze. Mamy postać takiego oto mężczyzny, ale to jest scout. Możemy sobie też wziąć berserkera, gdybyśmy woleli, lub paladynkę. Raczej zaczniemy od tego, co nam gra zaproponowała, czyli scouta. Dlaczego by nie? Jest mobilny, dużo unika, ma też trochę szczęścia, co się może nam przydać, to jest troszkę słabiakiem, jeżeli chodzi o wytrzymałość. No dobra, ma, ma on swoje drzewko rozwoju. My oczywiście nie mamy w tym momencie niczego, a przepraszam bardzo, mamy jeden, jeden punkcik rozwoju, który możemy użyć, więc możemy sobie go rozwinąć od razu. Będziemy mogli teraz daszować, co jest, jak, jakby nie patrzeć, ważnym elementem e, na naszej gry być może, tak mi się wydaje. Nie mamy żadnych upgrade coinów, upgrade coinów, nie umiem mówić, tak, absolutnie, ale to się pewnie zmieni z czasem. Jak wygląda kwestia artefaktów? Zero artefaktów, a broń? Broń, moi drodzy, oto już możemy sobie wybrać, bo mamy trzy rodzaje na dzień dobry. Zaczniemy sobie może z naszym jednak karabinem maszynowym. A czemu by nie? Co tutaj ciekawego jest? A, bo on ma tutaj różnego rodzaju efekty też. Ciekawe, ale czy my możemy od razu zagrać z karabinem maszynowym na poziomie maksymalnym, który w zasadzie... Okej, ale to chyba jest tylko rozwój tego karabinu maszynowego. To nie jest chyba to, że my zaczniemy z takowym, bo byłbym bardzo zdziwiony. No ale okej, zaczniemy sobie z takim właśnie karabinkiem. No i co? Artefaktów nie mamy, tu są różnego rodzaju ustawienia szybkie, na przykład autostrzelanie. No bo wiadomo, skoro to jest Vampire Survivor, no to będzie to oczywiście do pewnego stopnia zautomatyzowane, chociaż chyba też możemy zrobić tak, że strzelamy wtedy, kiedy chcemy. Natomiast nie wydaje mi się, żeby to miało w tego rodzaju grze aż tak bardzo było sensowne, no bo e, właśnie, auto shoot is on, po prostu celuj i samo się będzie strzelać. Czyli celować musimy wciąż, przeładować też jednak musimy. Ja tak patrzę, czy ktoś z nas z tyłu nie zachodzi. Jeden koleżka tam się e, właśnie pojawił. Będziemy mieli okazję dosyć szybko, mam nadzieję, wbić też e, poziom. Musimy też oczywiście przeładować. Przeładowanie trwa zaskakująco długo, co jest martwiące. Nie słyszę też żadnego takiego dźwięku, który by sugerował, hej, przeładowywuję grę. E, broń. <laughs> Jakbyśmy przeładowywali grę, to by było ciekawie. Możemy od razu ulepszyć nasz karabinek. E, a czemu by nie? Weźmiemy sobie tak, żeby był lepszy. Chcemy, żeby był lepszy. Co to jest? Możemy też zdaszować. Tam z kolei jest jakiś koleżka, o właśnie, który wybucha. My tutaj sobie w tym momencie znowu po-upgrade'ujemy, po przeładowujemy broń. A, cholera jasna! Jednak to wygląda dużo inaczej, kiedy się gra w pierwszej osobie, niż kiedy się gra widząc całą mapę. Mimo że mam minimapkę po lewej u góry, to wciąż jednak wcale to nie jest takie e, oczywiste, że widzę wszystko, co się dzieje. O, wampiry zaczęły się de facto pojawiać. W ogóle to jest kilka spawnerów takich, można powiedzieć, które wypuszczają tych przeciwników, a te niebieskie takie kulki z dziwną aurą wokół to najprawdopodobniej exp. Natomiast my tutaj możemy sobie dokonać kolejnego wyboru, tego, co byśmy chcieli wziąć jako nasza kolejna rzecz. Na przykład możemy mieć własnego kruka, który będzie pasywnie zadawał obrażenia. Totalnie sobie takiego kruka zgarnę. Proszę bardzo, mamy w ręku nawet jego, jego, można powiedzieć, piórko i kolejny upgrade. A co, szybko wpadamy, bo teraz się nie boimy podejść do tych, e, że tak powiem, leżących w pobliżu punktów expa. A czemu nie i szczura mieć? Szczur też będzie zadawał obrażenia. E, a jak, jakby nie patrzeć, mamy, proszę bardzo, teraz nie dość, że mamy kilka zwierząt, po prostu będziemy ich mieli, pójdziemy w build związany ze zwierzętami najwyraźniej i przy okazji z naszym <laughs> karabinem maszynowym, który powolutku staje się miażdżącą kompletnie wszystko na lewo i prawo bronią i śmiercionośną zniszczenia. Karabin w zasadzie jest bronią śmiercionośną, ale taki, który dodatkowo jest ulepszony na szósty, a właściwie piąty poziom już. To w ogóle jest masakra. Żółty X się pojawia, też się pojawiła skrzynka. Ja się przestraszyłem, ale to nasze szczury tam lecą, nie ma się czego bać. Zgarniamy kolejne możliwości. Czy jakiś nowy summon możemy sobie tutaj stworzyć? Nie, ale możemy wziąć łyżkę, jest ze srebra, co na wampiry działa dosyć znacząco. Tam się skrzynka powoli zaczęła migać, ja się martwię. Jesus Christ, co to było za masz, co to za szkarada była. Ja tą skrzynkę bardzo z chęcią zgarnę. Eee, jeszcze silniejszy karabin maszynowy. Czemu by nie? Ten karabin maszynowy jest już na tyle potężny, że to przeciwnicy powinni zacząć wracać do tych swoich trumn, a nie e, biec w naszym kierunku. Dobra. Trochę też się widzę, pojawiają innego rodzaju potworki. A w ogóle jak wygląda nasze H P? Mamy też taki wielki czerwony przycisk E pośrodku ekranu, czerwony F. E, zastanawiam się, jak to, jak go kliknę. Uuu, to jakieś chyba przyspieszenie jest. Tak mi się wydaje. To jest nasze combo, nasze ulti. Niestety nie mam bladego pojęcia, nie przeczytałem <laughs> najwyraźniej, co de facto robi. Ale na pewno robi coś dobrego. Co sobie teraz zgarniemy? Zgarniemy sobie więcej amunicji dla wszystkich naszych głównych broni. Au! Ktoś nas pierwszy raz zaatakował na tyle, do, że tak powiem poważnie, że zrobił nam krzywdę. I teraz się pojawia pytanie, jak się możemy ewentualnie wyleczyć i czy w ogóle możemy. Ale to y, prawdopodobnie będzie zasługa jakiejś znajdźki, którą może gdzieś znajdziemy. Coraz więcej tych przeciwników się pojawia. Będzie niebezpiecznie. Zastanawiam się, czy chyba musimy powolutku może jakąś nową broń sobie przyjąć. E, jakie my tu mamy w ogóle możliwości? Nasz submachine gun jest e, hold the trigger. A, czyli tak naprawdę im dłużej trzymamy strzelanie, tym on więcej zadaje obrażeń, ale to chyba nie musimy de facto strzelać.
Mam tutaj też możliwość wzięcia sobie takiego kwiatuszka kwasowego. On jest poison i piercing. Ja myślę, że możemy skorzystać. Faktycznie on sobie takim zatruciem tutaj trochę strzela. Ja powinienem częściej na, jednak na minimapę zwracać uwagę, bo zapędzam się w kozi róg, a potem obrywam. My mamy tylko pięćdziesiąt punktów życia już. Dobra, wbiegniemy sobie na pięterko. Tam się wydaje bezpiecznie. Co to było? A to moje ptaki, mój samon. Przecież sobie tutaj generalnie działa cały czas i tworzy zamieszanie w szeregach przeciwników. Jest i skarb, na który wpadłem. Ulepszymy sobie naszego kwiatuszka. Przy okazji teraz trzeba tu szybko odbiec. Jest dużo expa do zebrania z tych wszystkich pokonanych przeciwników, którzy wcześniej, obok których wcześniej biegaliśmy. Czy jak przytrzymam, to cokolwiek się stanie? No zasadniczo będę strzelał. To akurat nie jest żadna zmiana. Otrzymujemy trzy krwi na sekundę przez trzydzieści sekund. Okej. Czy to jest, czy to jest jakoś używalne? Nie, to po prostu teraz będziemy odzyskiwać, uzyskiwać tą krew. A tu jakieś gargulce, czy też chochliki się zaczęły pojawiać. Nie są specjalnie bardzo wytrzymałe, więc na szczęście... Co to jest? O, zgarnęliśmy to. Nie wiem, zastrzeliliśmy to, teraz się zastanawiam, czy to była dobra rzecz, że to zrobiliśmy. Jest trochę przeciwników od boku, więc ja tutaj będę uważał, zerkając teraz już na minimapę. To chyba są robaki po prostu, jednak oh shit. Dobra, trzeba zdaszować stąd, trzeba zdaszować stąd. Po to mamy tego dasha, żeby z niego korzystać, nomen omen. Dobra, zrobimy sobie ulta. Jest na tyle przeciwników dużo wszędzie w pobliżu, że wydaje mi się, że to jest ok. Nie był on co prawda jakoś specjalnie długotrwający, ale jednak. Mamy tutaj okazję też wziąć sobie broń, która wystrzeliwuje czosnek, a to brzmi jak dobry, dobry pomysł w walce z wampirami. pięćdziesiąt H P, tam jest przy okazji kurczę bomba, która miała wybuchnąć na nas bezpośrednio. Zgarniamy więcej expa. Podoba mi się to, że exp tutaj działa nie jako wartość taka, wiecie, sto dwadzieścia expa i tak dalej, tylko jako po prostu, no musisz tyle kulek podnieść, bo to, to jest napisane po lewej e, u dołu. Mamy trzynaście na dwadzieścia cztery kulek. E, kulka żółta działa jako dwie kulki, niebieska jako jedna, no i wszystko jest jasne. Tutaj gdzieś się pojawi ten boss, ale tam jest kolejna skrzynka, którą ja bym z chęcią zgarnął. W ogóle to jest ciekawe, ale powinniśmy może wykorzystać okazję na to, żeby zaatakować... Uuu, on jest u góry. On jest u góry, a my tu akurat do góry chcieliśmy pójść. Dobra, to są silniejsze też. On tam gdzieś przemierza. O, powoli prawie zaskoczyłem z dachu. Nie, ta skrzynka coraz szybciej była. God damn it, już ją braliśmy. Dobra, postrzelam do niego z dystansu. On się... O, o, on się teleportował gdzieś. To jest martwiące generalnie. A on jest teraz tam. Czyli on się dosyć przypadkowo teleportuje w różne miejsca? To ciekawe. Bo tutaj się czuję całkiem bezpiecznie w tym momencie, na tym podwyższeniu. Nie wiem, czy oni tutaj w ogóle do mnie mogą dotrzeć. Ja na pewno mogą. Teleportował się w kolejne miejsca. Nie chciałem z tego zeskakiwać. No ale jak już się tak mi stało, to się mi stało. Może tam spróbuję wybiec zaraz znowu jakoś, chociaż przy takiej ilości przeciwników, która na mnie tutaj się czai, to to wybiegnięcie do góry może być lekko problematyczne, tym bardziej, że jest ich mnóstwo ze wszystkich stron. Dobra, zgarnijmy sobie więc expa. Mamy dodatkowy nietypowy relik. E, obrażenia, które są przeszywające, będą um, zredukowane pięć procent na przeciwnika trafionego. To brzmi jak coś złego, ale chyba chodzi o to, że te obrażenia będą po prostu silniejsze niż by były bez tego reliku. Mimo wszystko tak to zdecyduje się rozumieć. Gdzie jest nasz boss? On ma wciąż całkiem sporo H P. W przeciwieństwie do nas, na tej pory każdy przeciwnik, który nas zaatakował, zabierał nam jedną czwartą życia. E, tak było nam powiedziane na samym początku, że nasza postać nie jest specjalnie może wytrzymała. No i się tą jednak okazuje być, nie ma co ukrywać, prawdą. Co to jest, mnie zastanawia, bo tutaj jakby coś się działo ciekawego. Tu się zamknęły te wrota. A, w cholera, ja są dwadzieścia pięć punktów życia, nawet nie zauważyłem, że ktoś jest za nami. Dobra, spróbujmy znowu wyjść. Nie jestem pewien, czy to jest jakieś leczenie. Tutaj coś jest. O, zniszczyliśmy to. dwadzieścia pięć punktów życia w dalszym ciągu. Ludzie za nami próbują wbiec. Tutaj się jakieś żółwiołaki pojawiły, czy coś. Nie, to nawet nie jest żółw, to jest jakaś, jakaś tarcza, która trochę wygląda może jak żółw. Dobra, na, na, nasze sprejowanie kwasem działa jak działa, ale, ale na razie jesteśmy w stanie spokojnie to jakoś przytrzymać. Ten nasz koleżka z kolei, z kolei się pojawił właśnie tam, gdzie chcieliśmy pójść. Tam jest też skrzynka, co mnie trochę martwi, ale on zdecydował się skręcić w inną drogę. Skrzynka jest tam u góry, ja tam nie doskoczę, choćbym nie wiem jak bardzo chciał. Dobra, spróbujmy coś zrobić, bo skrzynka jest teraz tam, ten się przeteleportował znowu. Oni są w stanie tu stosunkowo łatwo wyjść jednak, ja w ogóle cały, cały ten, całą tą posiadłość obszedłem tak naprawdę, a tu się okazuje, że mogłem po prostu z tego miejsca przyjść i byłoby też dobrze. Dobra, odpalimy sobie ulta po to, żeby trochę to przetrzebić towarzystwo. Tylko się przyglądajmy, że czegoś za nami nie ma. Tu bardzo dużo expa się pojawiło. I zginąłem. I zginąłem, bo głupi jestem, bo chciałem expa. No taka jest prawda. Zobaczymy sobie, czy możemy coś ciekawego zrobić. Tutaj mamy jakąś nową broń. Proszę bardzo, bumerang krucyfiks. Piękna sprawa, ale dostaliśmy trochę waluty różnorakiej, więc trzeba by naszego tego e, Huntera nieco polepszyć. E, dać mu trochę więcej może prędkości, dać mu trochę więcej szczęścia i zobaczmy, co jeszcze możemy. Zwiększyć prędkość przeładowania zdecydowanie. Zdecydowanie jest to dobry pomysł, moim zdaniem przynajmniej. Mamy też pięć upgrade coinów i zastanawiam się, gdzie je mogę wyrzucić i na co je mogę wyrzucić. Jeśli chodzi o konstelację Bida, artefakty, o proszę bardzo, mamy te, które kupiliśmy zresztą. Może to je się kupuje, ekwipuje. Ja myślałem, że to pasywne zdolności, a to jednak są e, przedmioty do wyposażenia. Teraz pytanie brzmi, te pięć upgrade coin, coinów wciąż mnie zastanawia pod kątem tego, co mogę za nie kupić. Na, na pewno nie mogę kupić za nie nowych broni, których jest całkiem sporo.
Możemy yy, użyć je, żeby całe bractwo uczynić bardziej potężnym. O, permanent upgrades. To jest dokładnie to, czego szukałem. E, czyli mamy tak, ofensywę. Hmm. pięć procent obrażeń. Troszkę więcej życia by się nam przydało, zwłaszcza jeśli gramy scoutem. I zbieranie z dalszego zasięgu jest czymś, co spowoduje, że może następnym razem nie umrę od chciwości, że tak powiem. Więc zagrajmy sobie jeszcze raz w bractwie. Mamy wyższy level zdecydowanie w tym momencie. I jesteśmy przy okazji na tyle e, odważni, że nawet pokazaliśmy znak pokoju tym wszystkim wampirom, które nam przyjdzie tutaj pokonać. Przypominam, że początek będzie trochę bolesny, ale też nie potrzebujemy dużo, żeby się z tego początku wyrwać. E, może tym razem pójdziemy w inną opcję. Pójdziemy tym razem w jak największą ilość broni. Ja wiem, że ten upgrade był zielony i to znaczy, że no był potężniejszy niż po prostu można by się spodziewać, ale się boję podejść do tego za blisko, bo się boję, że to mnie może capnąć, wiecie? Dobra, zobaczmy, mamy kolejny upgrade'ik i weźmiemy sobie szybsze przeładowanie. Ja stąd spadam, bo to mało przeciwników tu jest. Wiem, to brzmi jak szalone, szalona rzecz do powiedzenia, ale faktycznie trochę więcej expa bym chciał zdobyć. Ja w ogóle już zultuję, żebyśmy trochę szybciej mieli okazję się po prostu tutaj rozwinąć. No i zobaczmy, zwiększymy sobie naszą, naszą kuszę i weźmiemy sobie może trochę lepszy armor. Mamy sto dziesięć punktów życia teraz już, więc jest troszeczkę lepiej niż było. Teraz czas tylko pokazać, że no przeszliśmy chrzest bojowy. No i teraz już wiemy, co robić. Nie, nie chcę kampić tego jednego miejsca, zwłaszcza że ktoś tutaj zaraz nam za pleców wyjdzie, ale wiecie, no czasami, czasami nie jest to najgorsze wyjście. Crucifix Boomerang, to jest to, co dostaliśmy niedawno chyba. Czy to był, czy to jest nasza... O, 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 koleżko, koleżko. No wybuch niestety, wybuch. Nasz Crucifix Boomerang tam wyleciał w przeciwnika. To w ogóle chyba nie funkcjonuje jako broń, tylko jako taki po prostu artefakt i chyba oberwę teraz, tak mi się wydaje. Zwiększymy sobie szczęście. Nie oberwałem, biegnę po skrzynkę. Tym razem nie zapomnę o niej. Tym razem o niej nie zapomnę, tym bardziej, tym razem chciałbym ją zga-, co prawda jest u góry, więc musimy tam wybiec najpierw na górę, ale e, to nie jest problem. Problem będzie z tym, jak będziemy musieli stamtąd spaść. Chyba, to chyba jest leczenie właśnie, tak mi się wydaje. Co prawda nie byłem w ogóle ranny w tym momencie. Skrzynka zaczyna migać i to mnie martwi, ale ja tam jestem o krok już. O krok od zgarnięcia ulepszenia. I to jest broń pulsacyjna, którą sobie zgarniemy. On się nie wyświetla nam tutaj w rączkach, fuck, ile to jest przeciwników. Troszkę mamy problem z znalezieniem dobrego miejsca na ucieczkę. To jest dobre miejsce na ucieczkę. Prawda, pierwsze obrażenie już przyjęliśmy, ale dużo mniejsze dzięki wszystkim tarczom, które mamy. Eee, Crucible sobie poprawimy troszkę, mamy go w rączkach. Czy mi się wydaje, że niektóre rzeczy, które zgarniamy, to po prostu... Aha, one są dołączane, fuck, tak jakby do naszego do naszej innej broni. Zwróćcie uwagę, że te nasze brońki teraz troszkę wyglądają inaczej, a to w wyniku tego, że zostały podczepione pod nie inne rzeczy. I teraz znowu kwestia jest taka. Skrzynia jest tam u góry, ja tam bym się chciał dostać. Pytanie brzmi, dobra, już wiem, jak się tam dostać. To wcale nie jest trudne. Wystarczy się po prostu sensownie rozejrzeć i potem skoczyć tam. Ten skok mnie najbardziej martwi, jak widzę, jak się tam przeciwnicy generują. No ale dobra, skoczymy, zgarniemy i weźmiemy sobie działo, pirackie działo, które będzie tutaj robiło <laughs> hu, zamieszania trochę. Elegancko, to jest dobra robota. Nie mamy jeszcze ulta, ale będziemy go mieli za chwilę. Tu się przebijemy przez to, przez tą całą, przez to całe zgromadzenie, strzelając masą pocisków. I teraz tak, Night Vision da nam szansę na atak, na, na krytyki, ale z kolei to nam da silniejsze krytyki. A Meteor, uff, Meteor to w ogóle będzie wybuchać, więc Meteor sobie zgarniemy. Mamy go w rączce kolejnej. Nie pytajcie, jak ona nam wyrosła. Działo pirackie. Ta rączka jest taka bardziej eteryczna, więc... O, ale tam jest, kurczę, expa do zgarnięcia. Jak ja bym tam chciał podejść. Ale wiecie, czego się boję? Boję się tego, że znowu mnie grid załatwi. Tak naprawdę, mimo że tego tam jest tyle. Co to jest to? To chyba jedna z naszych bombek po prostu nie, nie, nie wypaliła do końca. Dobra, przebiegnę przez to wszystko, chrzanić. Bierzemy więcej, trochę expa i wejdziemy tutaj nad górkę. I będziemy sobie stąd bawić się nieco lepiej, strzelając w tą gromadę, która nadchodzi. Jeszcze meteor tam uderzył! W to wszystko rozwalając, nic nie pozostaje mi jak tylko przebiec się po tym expie, tym bardziej, że jest go tu cała masa. Weźmiemy sobie ten jeszcze przy okazji bicz. To jest smoczy bicz, nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, ale no, może smoki są naturalnymi przeciwnikami wampirów? Nie wiem, nie wiem. Mi się wydaje, że smoki mogą być naturalnymi przeciwnikami wszystkiego, co smokom e, zagraża, że tak powiem. Okej, leci kolejny gdzieś ten lotniczy ziomeczek. Wybuchniemy go sobie. Kolejna skrzynka, co prawda ją przegapiłem kompletnie. Silny upgrade, potężny upgrade, w sensie, bo fioletowy aż... Dobra, wbiegniemy sobie tutaj, bo tam się skrzynka pojawiła gdzieś u góry i ja muszę jakoś do niej dotrzeć. Nie mogę tym razem zostawić jej bez nadzoru. Już i tak trochę, uff, jak to leci, jakie to jest gigantyczne. Nie może niezbyt często jednak się kastuje, ale jak już się kastuje, a nasz... E, jak już się kastuje, to robi masę obrażeń. Nasz piracki upgrade był złoty w tym momencie. Widzicie, że trzy bomby teraz lecą. Boss się pojawił. Jest to inny boss niż ten, który był wcześniej. Wygląda jak jakiś blob. Tam jest całkiem sporo, całkiem sporo expa, którego bym z chęcią zgarnął, nie? A tyle sporo, żeby życie poświęcić za to, co prawda. Boss tam się powoli też przemieszcza. Tutaj szybko wrócę. A, oberwaliśmy. Kurczę, i to znowu głupi sposób. Trzeba chrzanić te, tego expa. Może tego bossa spróbujemy z dystansu trochę pobić. On tam... Jeszcze odpalę ulta, a co mi tam? O, okej, okej, nie pożył zbyt długo. I co my tutaj otrzymaliśmy? Plus dwadzieścia procent krytycznych obrażeń. Zgarniamy.
On spowalnia na tym zielonym śluzie, który wygenerował, wygenerował, więc dobrze, że szybko się y, nim zajęliśmy. Zgarniemy sobie... Nie popatrzyłem, tam była jedna rzecz, która jest ciekawa. Powinienem uspokoić się wtedy, kiedy podejmuję decyzje dotyczące buildu, bo trochę apała lecę, ale tak zawsze e, na początku, kiedy gram w tego typu pełne akcji rozgrywki, to jednak nie potrafię się powstrzymać od tego, żeby przeklikać i wrócić szybko do akcji. Zwłaszcza jak tyle się dzieje. No dobra, czy kolejna skrzynka gdzieś się wygenerowała? Nie, ale dotarliśmy do tego momentu, w którym w ostatnim ranie generowały się właśnie te stwory. O mój Boże, oni wyglądają jak tacy bardzo e, niechętnie uczestniczący w tym wszystkim pojedynku, że tak powiem, z nami e, zwykli ludzie tak naprawdę. Dobra, to co? Zgarniemy sobie może coś nowego. Piugan. Mamy, w ogóle to mamy dwa Crucible, jak teraz zauważyłem. Jak zgarniemy jednego, to co, to połączy nam się, a w ogóle możemy w którymkolwiek momencie podejrzeć to, bo to by było ciekawe. Chyba nie. No bo tam coś się dzieje, tam meteor pewnie gdzieś wybuchł. Exp się, kurde, gęsto tutaj wszędzie pojawia. Ten koleś jest bardzo tankowaty, zwłaszcza jeśli chodzi o jego tarczę. To możemy bić i bić. Dobra, w końcu padł. Dużo wygenerował też, jakby nie patrzeć, dla nas expa, bo to były aż chyba trzy żółte. Ale czas się przebiec. Tam jeszcze jest skrzynia, więc idziemy po skrzynię. A co? Mamy okazję się tam przejść i ją... Po... Ona tak delikatnie tutaj sobie spokojnie leży. Poprawimy sobie ten Crucible, weźmiemy sobie trochę hapeków. Także mamy całkiem przyjemną sytuację. Ten śluz po tym bossie pozostał na mapie. To jest dla mnie martwiąca kwestia, bo obawiam się, że w pewnym momencie będziemy musieli po prostu przez niego przejść i to nas, yy, i to nas trochę, trochę nam utrudni życie. Dlatego jak jesteśmy na jakiejś takiej pozycji bezpiecznej właśnie gdzieś na górze, to możemy się nieźle tam czuć, ale o, tarcza, świetnie, czterdzieści tarczy, to się nam bardzo przyda. Więcej expa, zgarniamy ile tylko możemy. Crucible, kolejny upgrade. Mamy tych włóczni, nie włóczni, tylko tych e, kusz całkiem sporo. Au, nie zauważyłem, powiem szczerze, że myślałem, że trochę tak minę tę osobę boczkiem, tak ramię, ramieniem może się smyrniemy, ale to max. Jednak okazało się, że wystarczy czasem smyrnięcie ramieniem, żeby poczuć ból, jak to, jak to było widać na załączonym przykładzie tutaj. Dobra, przesuwamy się, ogarniamy tego expa. O, o, no, o, no, bolało trochę. Ktoś wybucha, nawet nie wiem gdzie. Bloody Potion. Uzyskujemy trzy krwi co trzydzieści, przez trzydzieści sekund. No właśnie, tylko ja znowu nie pamiętam. Ta krew to był chyba, ta krew to jest po prostu e, moje, mój ten ult po prostu. O, to, to generuje mi krew pod ulta. Tutaj możemy zdecydowanie szybciej postrzelać. Nikogo nie ma za moimi plecami wedle minimapy i oby to była prawda.
I ktoś się kurna pojawił za moimi plecami nagle. I to tak w masowej ilości bym powiedział. Ale szybko się pojawiła eskadra duchów czy guli, nawet nie wiem. Gdzieś spawnera musiałem nie zauważyć. Dobra, ta trójka się tutaj przemieszcza bardzo powoli. Od tyłu na szczęście możemy ich trochę pobić, wtedy szybciej giną. Dużo szybciej, nie ma co ukrywać. Tam mnie nikt nie próbuje atakować duchy. Shit, ale z tyłu przynajmniej jest bezpiecznie, bo tam są te... Ten exp, który bym z chęcią podniósł, ale problem jest taki, że teraz będę miał ulta w sumie. To może mi to pomoże? Dobra, robimy tutaj całą sieczkę. Zrobiliśmy na-, najszybciej jak się to dało. Więc weźmiemy sobie wszystkie expiki i pójdziemy do tej skrzynki. Ten kolejny meteoryt spada. Nie wiem, czy do tej skrzynki zdążę, powiem szczerze. Jest troszkę... A, jeszcze dodatkowo jest na górze. Ja tam chyba nie wyskoczę z powrotem. No, nie ma opcji, żebym to... Ale kurczę, prawie dashem bym to mógł może ograć, natomiast totalnie tego nie zrobiłem, niestety. Dobra, tutaj gdzieś po-, powinny były być schody. Nie znam tego miejsca jeszcze aż tak dobrze, żeby w stu procentach wiedzieć, że mamy cztery punkty życia i boss się pojawił. Proszę państwa, to może być smutny koniec naszej przygody. Cztery punkty życia to nie jest za dużo, ale to jest cała ekipa z masową ilością expa, tylko znowuż trzeba uważać, żeby się nagle ktoś... Bo to jest zaraz przy tej trumnie, z której wychodzą przeciwnicy i to jest ten problem. Dobra, ee, weźmiemy sobie silniejszą włócznię. Co to jest? Nawet nie wiem, nie zdążyłem się przekonać, czym jest to czerwone coś, bo coś mnie powaliło. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją, mój run w tym przypadku. Moi drodzy, tak wygląda Vampire Hunters. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się gierka podoba. Mi się całkiem e, podoba i pobawiłem się przy niej całkiem nieźle. Jestem ciekawy, co e, wy powiecie na temat Vampire Hunters. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki śliczne za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Hej.